Dzień dobry, witam w kolejnej lekcji wprowadzającej do języka japońskiego dla początkujących. Dzisiaj w sumie zajmiemy się takim trochę zagadnieniem, które jest troszkę dla bardziej zaawansowanych. Także możecie się zastanawiać, dlaczego takiego trudniejszego zagadnienia będę Was uczył, bo w sumie te lekcje są bardziej dla początkujących, prawda? Ale to jest dlatego, że to zagadnienie, o którym dziś będziemy mówić, jest bardzo, bardzo często używane w języku japońskim. Dlatego jeśli będziecie słuchać języka japońskiego dużo, ciągle będziecie to słyszeć. Dlatego chcę poruszyć to zagadnienie, bo będzie Wam po prostu łatwiej dzięki temu zrozumieć mówiony język japoński. Właściwie to nikt tego nie uczy początkujących, a to jest bardzo, bardzo ważne, no bo to jest tak często używane, że to musi właściwie zostać przedstawione początkującym, bo inaczej będą mieli problemy ze zrozumieniem języka japońskiego. Także dlatego będę Wam przedstawiał to zagadnienie. I tym dzisiejszym zagadnieniem będzie coś takiego jak n desu. N desu. W sumie troszkę dziwne się może to wydawać, prawda? Bo wiemy, co to jest des, to jest czasownik być, ale co to jest to n, samo n przed des, troszkę dziwne. No i generalnie to des to jest w wersji formalnej, grzecznościowej, prawda? Także taka wersja w języku potocznym brzmiałaby nda, nda, prawda? To by było dokładnie to samo w języku potocznym, nda. Także spróbuję Wam wyjaśnić mniej więcej, co to znaczy, jak się tego używa. Przejdźmy może do kilku zdań przykładowych. No i mamy takie proste zdanie, które już układaliśmy wiele razy w poprzednich lekcjach. Mise ni ikimasu. Mise ni ikimasu. Mise to jest oczywiście sklep. Czasownik ikimasu albo iku oznacza iść. No i oczywiście również mamy tą naszą partykułę ni, która będzie określała miejsce, do którego się będziemy udawać, czyli do tego sklepu. No więc takie proste zdanie będzie się tłumaczyło idę do sklepu albo pójdę do sklepu, bo to również może oznaczać czas przyszły. Także takie zdanie w języku potocznym brzmiałoby mise ni iku, prawda? Mise ni iku. To by był po prostu język potoczny. I jak pewnie zauważyliście, właśnie po tym zdaniu w języku potocznym mamy tutaj dodane to n desu, n desu. I takie całe zdanie brzmiałoby mise ni ikun desu. Mise ni ikun desu. Co to generalnie by znaczyło? Takie zdanie tłumaczyłoby się dosłownie tak samo, czyli idę do sklepu albo pójdę do sklepu, ale to n desu Ma taki trochę podtekst, że wyjaśniamy komuś coś, czego może nie wiedzieć, prawda? Także gdybyśmy na przykład komuś z naszej rodziny powiedzieli, że mise ni ikun desu, to tak jakby wyjaśniamy im, że pójdziemy do sklepu. Może o tym nie wiedzieli, dlatego im staramy się to wyjaśnić, prawda? Także również to ma taki podtekst trochę, że tak jakby jest jakiś kontekst, o którym nasz rozmówca może nie wiedzieć. Dlatego staramy mu się to tak jakby bardziej wyjaśnić. Na końcu tego zdania również mamy desu, prawda? Także to jest również traktowane jako całe zdanie w języku formalnym, grzecznościowym, tak samo jak to pierwsze, bo tutaj jest mas. Również moglibyśmy wersję w języku potocznym takiego zdania stworzyć, oczywiście zamieniając desu na da, i takie zdanie brzmiałoby mise ni ikunda. Mise ni ikunda. I to by był już język potoczny, no bo na końcu mamy da zamiast desu. I również by to miało dokładnie taką samą funkcję wyjaśniającą, prawda? I generalnie to n desu albo nda może zostać użyte po czasowniku, może zostać po rzeczowniku użyte, może zostać po przymiotnikach również używane, chociaż troszkę inaczej się tego używa z rzeczownikami i z przymiotnikami na. Za chwilę Wam to wszystko omówię. Też ważną rzecz musicie pamiętać, że kiedy stawiamy to n desu po czasownikach, to te czasowniki nie muszą być zawsze w tej podstawowej formie, czyli mamy tutaj iku, prawda? Nie musi być zawsze podstawowa forma. Może być to również odmieniony czasownik, na przykład na czas przeszły, na formę negatywną, nawet na formę teiru. Można tego używać nawet jak jest czasownik odmieniony na inne formy niż podstawowa. Tak więc przejdźmy teraz, może wyjaśnię Wam dokładnie, jakie ma funkcję zastosowanie tego n desu albo nda. Pierwszą taką funkcją, tak już wspomniałem o tym w tym pierwszym przykładzie, jest to funkcja tak jakby wyjaśniająca. Kiedy ktoś może czegoś nie wiedzieć, no to używamy tego, aby mu tak jakby bardziej wyjaśnić. Również możemy używać tego do zdradzania sekretów, zdradzania czegoś nowego albo zaskakującego. Również w sumie możemy stosować to wyrażenie, kiedy jesteśmy właśnie zaskoczeni czymś. Możemy również to stosować w pytaniach, kiedy chcemy, aby ktoś coś nam bardziej wyjaśnił. Można to traktować tak jakby prośbę o wyjaśnienie większe, prawda? Bo możemy też czegoś nie wiedzieć albo być zaskoczonym Kiedy ktoś nam coś powiedział i właśnie możemy wtedy tego użyć, żeby tak jakby nam bardziej wyjaśnił, o czym ty mówisz. I możemy również tego używać do próśb oraz przysług. I to się tak fajnie łączy z naszą poprzednią lekcją, bo w poprzedniej lekcji przedstawiałem Wam takie wyrażenie jak kedo oraz ga i te wyrażenia właśnie fajnie łączą się z tymi prośbami i przysługami. Razem właśnie z tym n desu bardzo, bardzo często używane. Także przejdźmy do kolejnych zdań przykładowych. W tym pierwszym zdaniu to jest zdanie bez tego n desu. Kino gakko ni ikimasen deshita. Kino oznacza wczoraj, gakko to jest szkoła i mamy tutaj negatywną formę czasownika iku, czyli iść. Ikimasen deshita. I to jest w sumie w czasie przeszłym również, bo mamy masen deshita na końcu. Oczywiście nasza partykuła ni określa to miejsce, do którego się udajemy, czyli szkołę. To zdanie będzie oznaczało coś w stylu wczoraj nie poszedłem do szkoły. Wczoraj nie poszedłem do szkoły. Kino gakko ni ikimasen deshita. To będzie przykład tego zdania, w którym na przykład zdradzamy jakiś sekret komuś, prawda? W tym zdaniu tego n desu nie ma, ale następne zdanie jest to już wersja, w którym to n desu już jest. Tak więc wystarczyłoby takie pierwsze zdanie przetransferować na język potoczny, prawda? Także wystarczyłoby, gdybyśmy zamienili ikimasen deshita na wersję potoczną i byłoby to ikanakatta. Ikanakatta. I po tym czasowniku ikanakatta wystarczyłoby, że dodalibyśmy to n desu, prawda? Tak jakby formę dotyczącą czasu zmieniamy tylko w tym czasowniku, a to desu już zostawiamy w zwykłej formie, czyli w tej formie desu, prawda? Nie musimy zmieniać tego desu, aby zmienić tak jakby czas tego zdania. Kino gakko ni ikanakattan desu. Kino gakko ni ikanakattan desu. No i teraz to by już miało takie znaczenie, że tak jakby zdradzamy komuś nasz sekret, że wczoraj nie poszliśmy do szkoły. Wyjaśniamy im, prawda? Wczoraj nie poszedłem do szkoły. Także to jest taka funkcja właśnie zdradzania tych sekretów albo czegoś zaskakującego. Kolejne zdanie przykładowe, będzie to w tym przypadku w sumie pytanie. Gdybyśmy chcieli się zapytać, co robisz, moglibyśmy użyć takiego zdania, prawda? Nani o shite imasu ka? Nani o shite imasu ka? Czyli by to znaczyło, co robisz. Nani to jest co w języku japońskim, a shite imasu będzie to forma teiru od czasownika suru. Właściwie to będzie forma teimasu, bo to jest język formalny. No i na końcu mamy naszą partykułę ka, która działa jako pytajnik. Tak więc to shite imasu ka ma taki podtekst jakby, że robimy coś W tym momencie, prawda? Także pytamy kogoś, co robisz w tym momencie? Co robisz? Nani o shite imasu ka? Teoretycznie, gdybyśmy użyli takiego zdania, mógłby nas zignorować, prawda? I nawet nie odpowiedzieć na nasze pytanie. Także kiedy dodamy n desu do takiego zdania, to tak jakby oczekujemy jego odpowiedzi, żeby nam wyjaśnił dokładnie, co robi. Także musielibyśmy to shite imasu zamienić na tą wersję potoczną i byłoby to w tym momencie shite iru, prawda? To by była ta forma te iru. No i potem dodalibyśmy n desu. No i jeszcze musielibyśmy również zostawić ten pytajnik k na końcu oczywiście. I takie zdanie brzmiałoby nani o shiteirun desu ka? Nani o shiteirun desu ka? Czyli dodajemy tutaj to n. I w tym momencie tak jakby oczekujemy wyjaśnienia od tej osoby. Co ty teraz robisz? Co ty teraz robisz? Wyjaśnij mi. Także to jest kolejna taka funkcja tego n desu. I niestety w tym przypadku nie moglibyśmy tego des zamienić na da, gdybyśmy chcieli, aby to zdanie ciągle było w języku potocznym. Nani o shiteirun daka to by było bardzo, bardzo nieprawidłowe w języku japońskim, nie możemy tak powiedzieć. W języku potocznym generalnie usunęlibyśmy to wszystko to, co jest na końcu. Zostałoby tylko zwykłe zdanie w języku potocznym i wystarczy, że zamiast tego dodalibyśmy coś takiego jak no. I to już w sumie znamy, bo wyjaśniałem to w pierwszych lekcjach, że generalnie to no służy tak jakby zamiast tego k pytajnika w języku formalnym, prawda? To zamiast tego k używamy tak jakby tego no w języku potocznym, gdybyśmy chcieli użyć czegoś podobnego, prawda? Gdyby chcielibyśmy sprawić, żeby to było pytanie. I generalnie to no to jest dokładnie to samo, co to n desu. N desu. To jest dokładnie to samo. Taka jest właśnie różnica między tym no, a tym k w języku formalnym, prawda? To no tak jakby właśnie bardziej oczekuje odpowiedzi od naszego rozmówcy. Także gdybyśmy powiedzieli w języku potocznym <clears throat> nani o shiteiru no, nani o shiteiru no, to właśnie tak jakby bardziej oczekiwalibyśmy odpowiedzi od naszego rozmówcy. I właśnie w tych kolejnych zdaniach przykładowych chciałem Wam wyjaśnić, właściwą formą tego n desu jest właśnie no desu. No desu. To jest dokładnie to samo, tylko Japończycy po prostu lubią to sobie skracać i zamiast no desu mówią n desu, tak jakby bardziej kolokwialnie, bardziej potocznie tego używają. Z tego, co słyszałem, tego no desu to jest bardziej używane przez kobiety, a n desu jest bardziej właśnie używane przez facetów. Chociaż generalnie nie mogę tego potwierdzić, bo kiedy słucham języka japońskiego, również bardzo, bardzo często słyszę kobiety używające n desu. Także myślę, że to jest troszkę informacja nieprawdziwa, a przynajmniej Trochę przesadzona, no ale tak słyszałem od Japończyków, także wolałem o tym wspomnieć. I oczywiście w języku potocznym możemy zamiast tego des również tutaj wstawić da, czyli byłoby noda, także również tego no możemy używać w języku potocznym. I również w tych zdaniach przykładowych pokazuję Wam, jak używać tego nodes albo noda, albo ndes. Z czasownikami wiemy już, jak to robić. Taberu to jest czasownik, który oznacza jeść, także wystarczy po czasowniku wstawić to ndes albo nodes, więc takie zdanie brzmiałoby taberu nodes. Taberu nodes. I to by było dokładnie to samo co taberundes. Taberundes. Ktoś mógłby nie wiedzieć, więc im wyjaśniam, że jem. W tej chwili jem. Natomiast mamy tutaj rzeczownik kuruma, jest to samochód w języku japońskim. Generalnie z rzeczownikami oraz z przymiotnikami na. O te przymiotniki na właściwie traktuje się jak rzeczowniki, już kiedyś o tym wspominałem, więc z tymi częściami mowy będziemy musieli przed to ndes albo nodes wstawić jeszcze na, czyli wychodziłoby z tego nanodes albo nandes. Tak więc kiedy wyjaśniamy komuś na przykład, że to jest samochód, może ktoś nie wiedzieć, może pierwszy raz ktoś widzi na oczy samochód, nigdy wcześniej nie widział, <clears throat> to wtedy możemy mu właśnie wyjaśnić kuruma nano desu, kuruma nano desu albo kuruma nan desu, kuruma nan desu. Tak więc w tym momencie wyjaśniamy komuś, to jest samochód, to jest samochód. Tak samo w tym zdaniu, to jest samochód, kuruma nan desu, kuruma nano desu. I dlatego właśnie chciałem wam wyjaśnić to zagadnienie. I to może być bardzo mylące, bo nan w języku japońskim również oznacza słowo co. Również oznacza słowo co, które mieliśmy już wcześniej, prawda? Tak więc to może być bardzo, bardzo mylące, kiedy ktoś powie kuruma nan desu i wtedy będziemy myśleć, że to jest słowo co. Takie zdanie trochę nie ma sensu, prawda? Wyszłoby z tego coś w stylu samochód, co jest, albo co to jest samochód. Moglibyśmy pomyśleć w ten sposób, prawda? Ale to właśnie jest zupełnie, zupełnie inna funkcja. Ktoś właśnie wyjaśnia komuś, że to jest samochód kuruma nan desu. Tak więc tą ostatnią funkcją tego ndesu albo nodesu było zastosowanie w prośbach. To również tak jakby łączy się z tym wszystkim, że tak jakby wyjaśniamy komuś, w jakiej sytuacji się znajdujemy i wtedy prosimy ich o coś, prawda? I to tak bardzo fajnie się łączy z tym, co uczyliśmy się w poprzedniej lekcji, o tym wyrażeniu kedo albo ga, bo też w sumie tutaj może zostać zastosowane ga na samym końcu. Jeśli nie oglądaliście poprzedniej lekcji, to polecam, bo to będzie bardzo przydatne w sumie. I to wyrażenie kedo albo ga w sumie tak dość często jest stosowane w w wyrażaniu tych próśb razem właśnie z tym n desu. I zobaczmy, jak to zdanie będzie brzmiało. Tokyo eki ni ikitai desu kedo. I w sumie tutaj jest kropka, ale teoretycznie tam coś dalej w tym zdaniu mogłoby być, bo tak jak uczyłem Was w poprzedniej lekcji, tak właśnie często formułują prośby Japończycy, prawda? Tokio to jest oczywiście Tokio. Eki to w sumie może być nowe słowo, to jest stacja, prawda? Tak więc Tokio Eki będzie to stacja tokijska. Ni to jest nasza partykuła miejsca, do którego się udajemy albo chcemy udać w tym przypadku, czyli będzie to stacja tokijska. Ikitai to będzie forma tai od czasownika iku, czyli iść, i generalnie ta forma tai zwykle oznacza, że chcemy coś zrobić, czyli chcemy iść w tym przypadku. No i na końcu mamy n desu. Tak więc po przymiotnikach i, bo to ikitai traktuje się jako przymiotnik i właściwie, możemy bez problemu również wstawić n desu albo no desu. I na końcu mamy to kedo, które tak jakby oznacza, że oczekujemy czegoś od naszego rozmówcy, że tak jakby prosimy go o coś. Tak więc całe takie zdanie oznaczałoby coś w stylu: chciałbym się udać do stacji tokijskiej, aczkolwiek wyjaśniamy naszemu rozmówcy, że chcemy coś zrobić, że chcielibyśmy się udać do stacji Tokio, prawda? I tym wyrażeniem kedo tak jakby oczekujemy od naszego rozmówcy, że tak jakby pomoże się nam tam dostać, a przynajmniej udzieli nam wskazówek, jak tam się dostać, prawda? Takie zdania są bardzo, bardzo często, bardzo, bardzo często używane, jeśli chodzi o prośby. To kedo mogło być w sumie zastąpione tą partykułą ga, która jest również bardzo często używana w takich zdaniach i wtedy takie zdanie brzmiałoby Tokyo eki ni ikitai n desu ga i coś tam dalej już, prawda, nasz rozmówca może się domyślić, o co nam chodzi. Takie właśnie zdania są bardzo, bardzo często używane, jeśli chodzi o prośby. <clears throat> Gdybyśmy chcieli takie zdanie ułożyć w języku potocznym, wystarczyłoby po prostu des zamienić na da i takie zdanie miałoby Tokyo eki ni ikitai n dakedo i to by znaczyło dokładnie to samo. I chciałbym wspomnieć, że to n desu jest również często używane z tym czasownikiem aru albo iru. Bardzo często jest właśnie to n desu albo no desu używane po tym czasowniku aru albo iru. Aru oczywiście oznacza to istnieć, już poznaliśmy ten czasownik i mamy takie zdanie. Mise ni kudamono ga aru n desu kedo Takai desu. Mise ni kudamono ga aru n desu kedo takai desu. Mamy tutaj te tak jakby dwie klauzule takie trochę przeciwstawne, prawda, po przecinku. Tak jak wiemy, mise to jest sklep. Kudamono to może być w sumie nowe słowo dla Was. To słowo oznacza owoce, owoce. Oraz przymiotnik takai chyba już poznaliśmy, to oznaczało drogi albo wysoki. W sklepie są owoce, aczkolwiek są drogie. I tak jakby wyjaśniamy to, prawda, komuś, z kim rozmawiamy. Używając tego n desu i również stosujemy to kedo do tych przeciwstawnych tak jakby dwóch klauzuli w zdaniu. No i to chyba tyle na dzisiaj w tej lekcji. No, gdybyście czegoś nie rozumieli, to oczywiście możecie pytać w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć, jeśli tylko będę mógł. I to tyle na teraz. Zobaczymy się już w kolejnej lekcji. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa.